Oni tam trenowali, a tak sobie ludzie przychodzili i sobie brali autografy, jak spoko.
Ale że kto?
Lechia Gdańsk miała, bo ja grałem z Górnikiem Zabrze, mieli treningi i ci ludzie tutaj mieli tacy jeździli.
Serio? Lechia Gdańsk, naprawdę ty oglądasz ten klub?
Ja oglądam Ekstraklasę.
Aha, dobrze, no to dobra, to ja zaczynam, nie? Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj jest ze mną pewien człowiek sukcesu, który
Witam, witam, witam bardzo serdecznie wszystkich widzów Twistera i w ogóle wszystkich też.
no, chciałbym dokończyć, ponieważ no niestety
Bo tu głównie będą moi widzowie, a twoi no mało ich, tak, żartowałem.
no jest dzisiaj ze mną ten cfel Leszcz GrajektV z kanału Leszcz TV.
<laughs> O. O typie. Czekaj, bo wsiadam na hulajnogę i jadę do ciebie.
No dobra, no to dzisiaj, jak widzicie, postanowiłem...
No szykuj się tam.
Dobra, weź. Postanowiłem, bo...
No już jest po tobie, idę, jadę cię dojechać. Już piszę Twister TV, mapy Google.
Nie wiem, no w sumie jesteś z kanału Leszcz TV, no to wiesz, to.
Mapy Google. Ja już tutaj szukam.
No ty już jesteś u mnie, nie?
No mapy.
Ty już tam jesteś. <laughs>
No ja już szykuję, już tutaj szykuję hulajnogę.
No, dobra, więc dzisiaj, jak widzicie, jestem...
Twister.
No dobra, teraz cicho.
Uwaga. Gdzie to w ogóle jest?
Co ty robisz? <laughs>
Zespół muzyczny Twister Stawowa, co?
What the fuck, ty mojego adresu szukasz. Dzisiaj, jak widzicie, jestem na świecie Nemezis, ponieważ dostałem się tam.
<laughs> Twister Pizza, to na pewno tam.
No. To ja prowadzę, nie? To jest mój serwis.
To jest w Krakowie, o kurde, nie, to trochę daleko, zimno dzisiaj.
No. No, dzisiaj...
Nie, to dzisiaj ci odpuszczę jednak.
No No to dobrze. To daj mi teraz może zacząć prowadzić mój nudny.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję, no to ja tutaj zbieram sobie repa na forum.
No.
No, w sumie teraz ty możesz, udzielam ci głosu.
No więc subujcie, nie? Subujcie Grajka, bo to frajer, nie? To znaczy bardzo fajny gracz. Dzisiaj znajduje się na świecie...
Oczywiście 10 linków do mojego kanału będzie w opisie tego filmiku.
No kur... Tak, nawet tam się postaram dać. No, także jestem na świecie Nemezis.
Ja również dam tam komentarz z moim linkiem, także jakbyście chcieli, to zapraszam.
Tak. No, to ja zapraszam też. Mam nadzieję, że mojej myszki tak mocno nie będzie słychać.
No niestety ta myszka jest zdecydowanie zbyt głośna.
Dobrze, już ją odsuwam.
Reź mnie w uszy.
Ale ty masz słuchawki czy co? Czy ty ciśniesz na normalnym?
Mam, sobie kupiłem takie Sony. Takie, wiesz, takie o, masz 40 zł.
Aha, ej fajnie, zacząłem film bez miksów.
W sumie drożej niż za mikrofon.
No to dobrze.
Ej, słychać jak oddycham?
Słychać jak chuchasz w mikrofon i trochę mi ciepło się zrobiło.
A teraz?
Teraz nie, bo się odsunąłeś i gorzej słychać strasznie.
A słychać, że oddycham?
Nie, teraz nie. To znaczy nie zauważyłem bynajmniej.
O, tak. To był przedtem, ale nie chcę mi się tak głośno mówić.
Mhm,
Jestem taki cichy chłopak.
to wiele wyjaśnia. No, dostałem się na świat Nemezis, a Grajek tam nie może, bo on nawet reputacji nie posiada. Bo...
Co w ogóle była co? Rekrutacja?
No tak. No, bardzo fajne.
To zaraz to obadam. Jakaś ustawiona na pewno, to jest niemożliwe.
Nie, 20 osób się dostało.
O, <laughs> bramy Mordoru otwarte. Ja tam chcę.
Weź tam, nie wiem, chyba co tydzień, nie, na 100 osób wchodzi. Nie wiem w sumie jak to jest, bo tam nie czytałem tego.
Co? Ej, stary, czemu na Mordor minimum 100 repa trzeba? <laughs> Co?
Nie wiem, bo tam chcą mieć ogarniętych graczy, nie? A tak to no, ty nie jesteś akurat ogarnięty, więc no nie.
Ja nie wierzę, co to jest?
Więc no nie, trochę tak lipa.
Ile jest w ogóle ludzi na tym Mordorze? Jestem ciekaw. Masakra.
To jest, nie wiem, chyba z pół, nie wiem, pół tysiąca, 1000 osób gra. <laughs> Oczywiście.
Rekrutacja na Avalon. Ej, jest rok Avalonu, lol, ja już stamtąd dawno wyleciałem.
No ja też.
Średni był ten świat, strasznie średni.
No ale teraz Nemezis, no to tam sobie sprawdź.
O, Nemezis jest. Co to trzeba było? 45 repa, no to nie miałem.
Nie miałeś, nie miałem. <laughs>
Ale już mam, spokojnie, na evencie nabiłem.
Tak, no. No dokładnie.
Faku. No. No ale same jakiś noob. O, chcę zobaczyć twoje podanie, bo zaraz zobaczymy. Czemu usunąłeś swoje podanie?
Nie wiem, bo nie chciałem, żeby inni kopiowali. Pomyśl przez chwilę. Ej, dobra, wiesz co, ja może się dednę tutaj, bo zacząłem bez miksu.
Na pewno zapłacił i dlatego.
Nie, nie zapłaciłem. Dlaczego miałbym zapłacić? Dobrze, więc wróciłem po przerwie, bo miałem problem.
No ja też wróciłem, ach, nie było mnie trochę, o ho, ho.
No. <laughs> Tak wcale.
Jakiś typo chce, co to ma być?
Dobrze, kontynuujemy dalszą rozgrywkę.
Jakiś typo chce ze mną PvP. On chyba nie wie, kim ja jestem.
No, jesteś takim zwykłym nobem, który...
Kaneki. Kaneki. Nie, zdadam go za chwilę. Co? No?
Tak.
Jaki? A kto wygrał?
No, jak widzimy, Grajek tutaj ze swoim tatą rozmawia, bo tam fani futbolu, że tak powiem.
Wow. Wow.
Śmieszne.
No to nieźle.
No. I ja też się z tym zgadzam, bardzo nieźle, nie powiem. Dobra, to już skończyłeś rozmawiać tam z tego. No.
No, jeszcze nie.
No to co ty robisz?
Patrzę, czy kolesia ubije.
Padniesz. No to pytałeś się, co u mnie. Przecież odpowiedziałem ci, ale nie wiem, czy to się nagrało, pewnie nie. Więc zbierałem sobie złom.
O lol. Typek ma dwie legi.
A ja w ogóle już tam są, już tam jest wiadomo, czy będą herosi eventowi.
Żywiołów.
Znaczy wiem, że będą, ale jacy, nie? Czy co tam, o co chodzi?
Myślę, że będą herosi, ponieważ jest to event, a na każdym evencie do tej pory było.
A będziesz nagrywał?
Ale nie wiem. Nic nie wiadomo, no pewnie, że będą taki event zrobił w ogóle kozak, kozak, mega.
Kozak, nie? No to będziesz nagrywał. <laughs> Znowu tam, no.
No, ale będzie kozak. Ja w ogóle weź znajdź jakiś fajny moment tego filmiku i daj na początek taki, żeby był taki, żeby ludzi zachęcić do tego, żeby pozostali trochę dłużej.
Ale co? O co ci chodzi?
Tak, na początku zrobić taki fajny moment, takie potem...
Aha, nie wiem, o co ci chodzi. No nie, nie, bo tam wiesz, prawa autorskie potem i będę miał przekichane.
Aha.
Ej, w ogóle zaczęło mi lagować. Nie, no znowu. Dobra. A i tak pewnie większość ludzi nie będzie oglądała samego expa, tylko będzie słuchała, jak pierdzielisz tam coś.
<laughs> No bo jestem ważniejszy.
No, to powiedz jakiś kawał, nie? Co tam i ogólnie. Opowiedz, jak tam wczoraj było, jak tam wczoraj na live'ie, co tam robiłeś.
Na tym live'ie? Nie wiem, tak sobie po prostu wszedłem i no był to co oglądałem.
Dobra, wbiłem 27 level. O, i mogę albo nie. Nie mogę. Dałem zręczność niestety, dobra, nieważne. No, w każdym razie to tam Nemezis, fajny świat ogólnie, polecam. Nie znam tu nikogo oprócz jednej osoby, która wysłała mi 140M. Pozdrawiam gracza Zinoren. <laughs> A tobie takie donaty to nie przychodzą, nie? Bo ty jesteś...
Nie, ode mnie tylko tacy jak ty chcą hajs.
No ty jesteś za słaby w uszach, nie? Na takie donaty. No więc...
No.
No to nie.
O. Teraz u mnie był dźwięk tego, że zaraz będzie L2.
No nie wiem, bo ty tam pierdzielisz coś. Zobaczcie, muszę tą torbę dawać inną, żeby...
1. Dobra, będę miał zaraz L2.
Dobrze, bardzo dobrze, polecam. Tak. No, wbiję sobie myślę 28 i będziemy mogli skończyć, bo nie chce mi się więcej dłużej nagrywać. Bo znowu będę musiał...
Co?
Nie, jeszcze będę nagrywał trochę.
Już?
Tylko że póki co ping mi skacze, no i tam powiem, że tak. No nie fajnie.
Tata? Tata?
O, fajne buty.
Lol, czekaj, ZW.
Daduś wszedł do pokoju.
A w sumie jeszcze nie. Nie, bo chcę zobaczyć ten, bo w sumie będę bił teraz dwa se teraz będę bić.
Twój tata wyszedł.
Za chwilę.
Dobra, wyłączyłem sobie efekty animacji, zobaczymy, czy to coś pomoże. Ja pierdzielę, pomogło, ej.
Są efekty animacji w Margonem?
No, <laughs> ja to właśnie wyłączyłem teraz. Ale nie wiem, czy to coś pomoże, ale nie wiem, może tak.
Lol.
Ale jest trochę lepiej, nie powiem. No, już mi się tu respią.
Dam, dam, dam.
Już mi się tu respią. A i w ogóle dzisiaj wbiłem sobie 15 level, wbiłem do Itcha na Nemezis i już ktoś pisał, czy ja jestem to ten taki nops i ty, nie? A ty tam...
No psy jakie?
Co?
Jakie?
Ale co, no co? Co ty teraz mówisz?
No jakie no psy, co?
No, że ja, że tam taki noob, nie? Tam taki z YouTube'a. Czy to ja jestem, czy to jakiś podrabianiec, nie? Bo ja tu mam całkowicie inny nick niż mam ten, niż mam w tym. Dobra. Sobie przełączymy tu. No to co chciałbyś jeszcze powiedzieć w tym bardzo nudnym odcinku? Znowu pewnie będziesz chciał nagrywać event Dzika Wielkanoc, bo jesteś frajerem.
No będę. To czekaj, bo ja czekam, aż mi ten, co to w ogóle.
Taduś.
Nie wiem, gdzie są dwa w ogóle.
Aha.
O. Prawie do, o nie, prawie połowa levela do 2.4 w Shaka Speed Get to jest w ogóle...
Jak ty możesz w tą grę grać? Ja nawet nie wiem, co to jest, ale jak ty możesz w tą grę grać?
No jest fajne. Co gram, mam kolegów, to gram, to...
Tak, ty masz kolegów, no. Mhm. To nowość.
O, jest Raziu. Ciekawe, czy będę bić. Kliknąłem pierwszy. I mamy go, mamy go. Auto od razu daje.
Mhm.
I wygraliśmy worek złota. ZW?
Okej, dobrze, to on poszedł na ZW.
Tata? Ale to? Już jest to?
O, to ja nawet cięcia nie zrobiłem, ja byłem cicho i przysłuchiwałem się, jak rozmawiasz.
Dobra, nie, bo nie wiedziałem, ale się okazało, że bo jestem sam w domu.
Co jesteś?
<laughs> A w ogóle wiesz, żeby takiego znaleźć jakiś taki fajny moment i tak będzie fajny moment, potem zrobić takie he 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 i intro. I dopiero wiesz takie.
Ale co, o co ci chodzi? Teraz co ja mam zrobić?
Patrz, będzie taki fajny moment w odcinku, jakiś se znajdź.
No.
Daj go na początku.
Tak.
Potem takie, ten moment przeleci, ha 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 ha, intro i odcinek.
Nie wiem, o co ci chodzi, wyślesz mi to na Facebooku, bo
Dobra, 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 dobra.
a ja nawet nie wiem, czy ja intro wstawię, bo ja go tu nie mam. Nie wiem.
Czemu? Co ci się stało?
To nie wiem, usunąłem. <laughs> A co?
Czemu?
A dlaczego pytasz?
Bo tak.
Szkoda. No w sumie nie wiem, te intro to ja nie wiem czy, bo już coraz mniej ludzi wstawia intro w ogóle do swoich filmów. Więc to jest też bycie innym.
Co?
Co? Co? Nie, bo teraz już mało osób wrzuca intro, tylko ty.
Nie, ja czasami tylko.
I Waszek może, pozdrawiam. Też przy okazji. Dobra, wbiję 2.9 może i skończę ten nudny odcinek.
A powiedz ci żarta? Patrz, jaki śmieszny będzie. Może go wrzucić na początku odcinka.
No, dobrze, dajesz.
Patrz, no i letniczka tam kupuje u rolnika mleko, co nie?
Słucham cię. Tak? Mhm.
I on się jej pyta, czy starczy ci litr. Ona mówi, dziękuję, wystarczy. A, bo jakby nie starczyło, to mogę jeszcze dolać wody. He, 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 he.
Ha, ha, ha. Śmieszne w chuj.
No i teraz masz idealny początek filmiku.
Mhm, tak. Suchary jak no, super, nie?
Ale śmieszny żarcik. He, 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 he.
Idealnie po prostu.
He, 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 he. He, he. Dobra.
Śmiałem się uszami. <laughs>
Ja tak wyjąłem słuchawkę z uszu, no i coś mi się wydaje, że chyba przydałoby się iść wykąpać.
Aha, czyli już się spociłeś, nie? Przed tym.
Nie, po prostu po wyjęciu słuchawki z uszu ona nie była czarna. Powinna.
Ale co? Co nie było czarne?
Słuchawka, bo ja mam takie douszne.
Aha, czyli masz... A, dobra, nie, no nieważne, nie, no, nic.
No, no nie.
Nieważne. Ej, wbiłem 29, wiesz?
<laughs> O.
Super, nie?
GZ, GZ, GZ.
No więc założę sobie moją zbroję z Goblina. No i w sumie tym akcentem chyba pożegnam się z filmem.
Co? Już koniec?
No bo nie chcę nagrywać, bo potem rendering i te sprawy, wiesz, no potem.
Ja dopiero rozpocząłem tutaj po prostu się produkować na tym odcinku.
Tak, ale żart był, więc... Co ty kur...
Przepraszam.
<laughs> Co za debil. No więc...
Ciekawe, co ja dzisiaj jadłem na obiad.
Nic pewnie.
A, kotlet. A no tak.
Tak, no to właśnie.
Czułem trochę takiego drobiowego aromatu, to ja teraz sobie przypomniałem.
No. Więc...
O, ktoś mi pisał na Facebooku czy na Skype'ie, że mu dał lajka na forum. Co bluza, lol.
Ej, czekaj to, bo ja muszę coś sprawdzić.
Jak się nazywał Eukil? O, Eukil.
Ej, czemu napisałeś mi na Facebooku kwejk.pl jakiś obrazek, coś takiego?
No taki śmieszny obrazek był, taki he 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 he.
Nie, nawet na to nie chcę wchodzić. Więc no nie ma sensu.
No w ogóle nie jest to śmieszne.
Ja w ogóle wczoraj live u tych panów takich fajnych był udany, przyznaj. Ja się bawiłem świetnie.
No u nich? No nawet, powiem ci, że był.
No ty tam wbiłeś w połowie, to tam kija wiesz.
A może zaprosimy Eukila tutaj na tego TS-a?
Nie, bo ja już kończę, nie ma sensu.
Ja bym sobie może nagrał filmika.
Ale że ty? Czy ja? Czy co?
No. No, ja, ty, Eukil.
Ale nie, to ja teraz... Ale że co? Ale to ja bym już nie nagrywał, nie? Bo ja ten, bo wiesz, tam tak.
No to nie wiem. Kurde, ja mnie denerwuje ten Skype. On cały czas wywala, no kurde no.
Ale co to on ci podał Skype'a, czy co?
A. Nie, już kiedyś go miałem znajomych, chyba przed Nowym Rokiem.
No.
Tylko ten Skype mnie denerwuje przez tą głupią konwersację, że ja ją tam mam i to jest takie wkurzające mega.
Dlatego ja nie używam Skype'a, bo moim zdaniem jest to przereklamowane. Głupie strasznie, no i...
O, czemu wywala? I z OBS-a włączyłem przez przypadek.
A to ty nagrywasz OBS-em teraz?
Nie, OBS-a mam do streamów.
To co mi chodzi, czy nagrywasz tego?
Nie, nagrywam Okam, taki program jest nawet spoko. Co to się stało?
Nie wiem, nie mam pojęcia. Ale ty coś napisałeś na tym spiku, to tutaj pokażę, że...
Nie, co napisałem?
Nie wiem, bo... Albo to ktoś napisał, zapraszamy do wzięcia udziału. To nieważne, to ja...
To nie, ja nie chcę.
To nie ja. Ja tam...
O, od 3 stycznia.
Ale co, czy...
Kurde, no jak mnie denerwuje ten głupi Skype, no.
No to weź sobie włącz go na, nie wiem, telefonie, bo na telefonie tak się nie zloguje.
Nie mam telefonu, bo mi się zepsuł. <laughs>
Debil.
Trochę słabo.
No ale to dlaczego nie masz, bo to wiesz. Powinieneś mieć jak każdy człowiek.
Mi się zepsuł. Znaczy w sumie zepsułem go, topiąc go w basenie, w pralce.
Co zrobiłeś? Co zrobiłeś?
No, utopił się.
No, smutne.
W ogóle jak myłem sobie zęby i mi wpadł do kranu, to było...
<laughs> Co kurwa? A, myłeś sobie zęby, tak? Czyli dobrze, nie? W sumie.
No what the, co? Kurde, chcę napisać do Eukila, nie mogę napisać zdania, bo mi wywala. Ja go zaproszę tylko na TeamSpeaka tutaj po prostu i ten.
Ale co, on jest teraz, czy co?
Jest na Skype'u.
Nie, to nie ja. To ja się wstydzę, nie? <laughs>
Widok. Dało się jakoś go zaktualizować.
Dobra, kończę ten nudny film. No, także dziękuję za obejrzenie. Pożegnaj się.
Sprawdź aktualizację. To jest to.
Pożegnaj się, patałachu.
Żegnam wszystkich widzów Twistera. Bardzo świetnie się bawiłem podczas nagrywania tego odcinka. Serdecznie was pozdrawiam. Trzymajcie się. Na razie i cześć. Ho, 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 ho.
Cześć.